Dzień dobry Państwu. Niezmiernie mi miło przywitać znowu w kolejnym odcinku naszego Telegramu. Przypominam, że nadajemy ze wspólnoty Kościoła Zielonoświątkowego Źródło Życia w Terespolu. I dzisiejszy tytuł to Niebo czy piekło? Jak słyszycie Państwo, bardzo poważny tytuł i sprawa jest bardzo ważna. Sięgnę do Biblii, do Pisma Świętego, do Nowego Testamentu. Jak wielokrotnie podkreślałem, że to jest ten punkt odniesienia. Troszkę wyrwę z kontekstu, ale później jakby skomentujemy w tym temacie. W ogniu płomienistym, czytam z drugiego listu Pawła do Tesaloniczan, pierwszy rozdział. W ogniu płomienistym wymierzając karę tym, którzy nie znają Boga oraz tym, którzy nie są posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa. Poniosą oni karę, zatracenie wieczne, oddalenie od oblicza Pana i od mocy chwały Jego. Drodzy, jeśli nawiązywać do tego tematu niebo czy piekło, to pewnie nie trudno byłoby nam się zgodzić tym, którzy nie znają Boga, że to będzie piekło. Ci, którzy znają Boga, to będzie niebo. Troszkę chciałbym się usprawiedliwić, bo może ktoś będzie słuchając tego odcinka, czy tych odcinków słucha. Drodzy, ja nie mówię do teologów, nie mówię językiem teologicznym, raczej bardzo staram się upraszczać, ale nie w sposób prymitywny. A więc nie tylko chodzi o to, że ktoś nie zna Boga. To byście powiedzieli, to oczywiście tak, ci to prawda, idą szeroką drogą do piekła. Ale tu jest powiedziane też, że oraz tym, czyli to samo, ogień płomienisty, tym, którzy nie są posłuszni Ewangelii. Nie są posłuszni Ewangelii jakiej? No właśnie, nie zielonoświątkowej, katolickiej, protestanckiej czy jakiejś prawosławnej, ale Ewangelii Pana naszego Jezusa Chrystusa. I dalej, poniosą one karę, i tu chcę podkreślić to słowo, wieczne oddalenie od oblicza Pana. W wielu miejscach sam temat jest podważany, zwłaszcza piekło. Znaleźliśmy się w takiej kulturze podmodernistycznej, gdzie podważany jest ten temat. Drodzy, ale musimy być świadomi tego. Sięgamy do Bożego Słowa. Bowiem nawet to, że my dzisiaj nagrywamy, to, że o tym mówimy, to jest też i Biblia o tym, to jest pewien głos Boga, który ma dotrzeć do nas. Drodzy, naturą Boga było i jest, by człowiek, bym ja i ty, stworzenie, jakim jest człowiek, by był w jego obecności. Historia upadku człowieka to jest utrata relacji Boga z człowiekiem. I przez całą historię tutaj, właśnie sięgając odtąd w tą stronę, aż po dzisiejszy dzień, W Bożej naturze było i jest szukanie człowieka. Może to brzmi troszkę tak geograficznie, jak gdyby człowiek, Bóg nie wiedział, gdzie jest. Bóg wie, gdzie ty jesteś, gdzie ja jestem, ale my nie wiemy, w którym miejscu jesteśmy. Ale Bóg idzie za nami. A więc przez całą historię Starego Testamentu, Nowego Testamentu widzimy Boga, który pragnie człowieka, który czeka na człowieka. Mamy różne określenia, że Bóg puka, szuka, daje kolejną szansę, podnosi, przebacza, zachęca, okazuje miłosierdzie, cierpliwość, ale w sumie jest ta intencja, że Bóg pragnie człowieka mieć z sobą, by człowiek był w jego obecności. Kiedy Pan Jezus się rodził, to otrzymał między innymi Józef w tym śnie to prorocze słowo, że nadasz mu imię Immanuel czy Emanuel, co znaczy Bóg z nami. Albo Jahwe Shama, czyli to starotestamentowe słowo, znaczy Pan tu mieszka, czy Pan jest z nami. Immanuel, Bóg z nami. A więc, drogi słuchaczu, Bożym celem jest, żebyśmy byli w Jego obecności. To jest Bożym pragnieniem. To jest Bożym celem. Drodzy, Boże Słowo, tu gdybyśmy czytali troszkę szerzej ten cały fragment, jest powiedziane, że nie chcieli poznać Boga i odrzucili plan Jego zbawienia. To jest naturą diabła i tego, który inspiruje nas, byśmy odrzucili Boże Słowo. Ale jeżeli mówisz, wierzę w Boga, wierzę w istnienie Boga, drodzy, to tak jak czytaliśmy, nie chodzi o to, że tylko ty wiesz, że Bóg jest, ale też mamy być posłuszni temu Słowu. A więc czytamy, że Bóg wzywa, abyśmy byli posłuszni tej Ewangelii. Wiara, o czym będę pewnie mówił w następnym odcinku, jest tym posłuszeństwem, wykonywaniem woli Boga. Drodzy, to nie jest przeciwko nam, to nie jest jakieś ograniczenie. Są to myśli, które pochodzą raczej od złego, który chce nas zniechęcić, jakby odrzucić, odstawić Boga na aut. Nie. Bóg jest tym, ani nie jest nudnym, ani starym, ani starodawnym, ale Bóg jest zainteresowany twoim życiem, moim życiem. A więc Bóg nie chce, jeśli czytaliśmy dalej i wrócę do tego słowa, i doznają, jeśli mówimy o piekle, tego wiecznego oddalenia od Jego oblicza, to, drodzy, jest to zupełnie inne od tego, że On szuka, że On pragnie. A mamy dziesiątki historii, obrazów. Szuka owcy, szuka syna marnotrawnego, szuka tych, którzy są słabi, ci, którzy są porzuceni, który daje kolejną szansę. A więc Bóg jest tym, który chce mieć. Drodzy, zastanawiałem się kiedy, dlaczego Bóg chce mieć ciebie, czy mnie przy sobie. I myślę, że są w tym dwie rzeczy. Dwie rzeczy, które jakby chcę tutaj już, zbliżając się ku końcowi, podkreślić. Po pierwsze, że Bóg, taka jest natura Boga. Naturą Boga jest mieć człowieka przy sobie. Albo inaczej, że naturą Boga jest miłość Boga do człowieka. A więc tak Bóg kocha mnie i ciebie. I że robi wszystko, żeby ty i ja byli w Jego obecności. Nie oddaleni od oblicza Jego. Ale drugi aspekt, dlaczego Bóg chce nas, jest zaprawdę to, że Bóg może, Pismo Święte za dużo o tym nie mówi. Nie mówi dużo o piekle. Nie mówi, jak to będzie wyglądać. Nie mówi o żadnych tam garnkach, o żadnym kołowrotku, o żadnych diabłach w sensie z widłami. Zapewne, jeśli cokolwiek miałoby to obrazować, ciemność, męczarnię, ogień, tak. Ale Bóg też z jednej strony nas kocha, ale w swojej miłości chce nas uchronić właśnie od piekła. Właśnie dlatego, że Bóg jest świadom, czym jest, czym zakończy się twoje życie. Dlatego historia ludzkości, i widzimy tu na ostatnich księgach i czytamy, że ci, którzy opowiedzieli się, do czego zachęcam ciebie, opowiedzieli się za nim, to już powiedziane, nie było żadnej religii, nie było żadnego kościoła, nie było żadnego wyznania, nie było żadnej filozofii. Tu czytamy, że był tylko On, Bóg i oni, ci, którzy odpowiedzieli i znaleźli się w Jego obecności, a ci wszyscy inni znaleźli się w oddaleniu od oblicza Boga. Nie życzyłbym sobie, nie życzę Tobie. Ratujmy się, chwytając Jezusa jako Zbawiciela. Niech Bóg Cię błogosławi. Zrób ten krok wiary. Zaproś Chrystusa do twojego serca. Do widzenia.